Komisja skrutacyjna wróciła do sali obrad. Bardzo proszę o odczytanie wyników głosowania panią przewodniczącą komisji, panią Urszulę Machaj.
Protokół Komisji Skrutacyjnej powołanej na sesji Rady Powiatu Kamiennogórskiego w dniu 20 czerwca 2022 roku w sprawie odwołania pani Edyty Wyrostek z funkcji przewodniczącej Rady Powiatu Kamiennogórskiego. Komisja w składzie: przewodniczący Urszula Machaj, członkowie Andrzej Przybytek, Bożena Kończak. Na podstawie listy obecności stwierdza się, że w sesji uczestniczy 17 radnych, co stanowi kworum. W związku z powyższym Rada Powiatu Kamiennogórskiego jest władna do podjęcia uchwały w sprawie odwołania przewodniczącej Rady Powiatu Kamiennogórskiego. W głosowaniu udział wzięło 17 radnych, liczba głosów ważnych 17, liczba głosów nieważnych 0. Wyniki głosowania tajnego. Liczba głosów za 9, liczba głosów przeciw 8, wstrzymujących się 0. Komisja stwierdza, w wyniku głosowania tajnego została odwołana pani Edyta Wyrostek z funkcji przewodniczącej Rady Powiatu Kamiennogórskiego, po czym następują podpisy członków komisji, ale pani się jeszcze nie podpisała.
Bardzo dziękuję pani przewodniczącej za odczytanie protokołu. To w takim razie już pani Maria, tak? Bardzo proszę panią zastępcę o odczytanie uchwały.
Tak, Uchwała Rady Powiatu Kamiennogórskiego z dnia 20 czerwca 2022 roku w sprawie odwołania przewodniczącej Rady Powiatu Kamiennogórskiego. Na podstawie artykułu 14 ust. 1 i 4 ustawy z dnia 5 czerwca 1998 roku o samorządzie powiatowym, Dziennik Ustaw z 2022 roku, pozycja 528, w wyniku tajnego głosowania Rada Powiatu Kamiennogórskiego uchwala co następuje. Odwołuje się radną Edytę Wyrostek z funkcji przewodniczącej Rady Powiatu Kamiennogórskiego. Paragraf 2. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Czy mogę zabrać głos, pani przewodnicząca?
Proszę bardzo.
Szanowni Państwo, tylko na koniec chciałam serdecznie podziękować wszystkim Państwu radnym, z którymi współpracowałam, za współpracę. Serdecznie dziękuję Biuru Rady, najlepszemu na świecie, które wspierało mnie bardzo w moich działaniach. Pani Paulinko, Panie Piotrze, bardzo serdecznie Wam dziękuję, a przyszłemu przewodniczącemu życzę, bądź przewodniczącej życzę powodzenia na stanowisku przewodniczącego Rady Powiatu. Dziękuję.
Szanowni Państwo, jesteśmy w punkcie 13. Dotyczy tematu podjęcie uchwały w sprawie powołania przewodniczącego Rady Powiatu Kamiennogórskiego. W związku z powyższym proszę o zgłaszanie kandydatów. Proszę, radny Zenon Król.
Zgłaszam kandydaturę Andrzeja Mankiewicza na przewodniczącego Rady Powiatu.
Czy radny Andrzej Mankiewicz wyraża zgodę?
Tak, wyrażam zgodę.
Dziękuję. Czy jeszcze Pani Przewodnicząca Komisji odczyta teraz wyniki kontroli. Przepraszam, wyniki głosowania.
Protokół Komisji Skrutacyjnej powołanej na sesji Rady Powiatu Kamiennogórskiego w dniu 20 czerwca 2022 roku w sprawie wyboru przewodniczącego Rady Powiatu Kamiennogórskiego. Komisja w składzie: przewodniczący Urszula Machaj, członkowie Andrzej Przybytek, Bożena Kończak. Na podstawie listy obecności stwierdza się, że w sesji uczestniczy 17 radnych, co stanowi kworum. W związku z powyższym Rada Powiatu Kamiennogórskiego jest władna do podjęcia uchwały w sprawie wyboru przewodniczącego Rady Powiatu Kamiennogórskiego. W głosowaniu udział wzięło 17 radnych, liczba głosów ważnych 17, liczba głosów nieważnych 0. Wyniki głosowania tajnego. Liczba głosów za 9, liczba głosów przeciw 8, wstrzymujących się 0. Komisja stwierdza, w wyniku głosowania tajnego pan Andrzej Mankiewicz został powołany na przewodniczącego Rady Powiatu Kamiennogórskiego. Następują podpisy członków komisji.
Dziękujemy Pani Przewodniczącej. Teraz Państwu przeczytam uchwałę. Uchwała Rady Powiatu Kamiennogórskiego z dnia 20 czerwca 2022 roku w sprawie powołania przewodniczącego Rady Powiatu Kamiennogórskiego. Na podstawie artykułu 14 ust. 1 ustawy z dnia 5 czerwca 1998 roku o samorządzie powiatowym, Dziennik Ustaw z 2002 roku, pozycja 528. W wyniku tajnego głosowania Rada Powiatu Kamiennogórskiego uchwaliła, co następuje. Paragraf 1. Powołuje się radnego Andrzeja Mankiewicza na funkcję przewodniczącego Rady Powiatu Kamiennogórskiego. Paragraf 2. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Zatem, proszę Państwa, zapraszam tutaj pana przewodniczącego. Proszę o zajęcie miejsca. Proszę bardzo, oddaję głos.
Szanowni Państwo, dziękuję za obdarzenie mnie takim zaufaniem. Dziękuję prezydium poprzedniemu pani Edycie i panu Mariuszowi za pracę. Proszę Państwa, w związku z wyczerpaniem porządku obrad zamykam 46. Sesję Rady Powiatu Kamiennogórskiego.